Dobry wieczór Państwu. Dwa zdania będą tylko, ale dwa bardzo konkretne zdania. Przetwarzanie odpadów przemysłowych, szczególnie tych niebezpiecznych dla środowiska, odpady i w surowce, które się przydają przemysłowi, które są albo obojętne, albo nieszkodliwe dla tego środowiska, to sztuka. Firma, która wygrywa w tej kategorii, tę sztukę opanowała do perfekcji. Szanowni Państwo, w kategorii Odpowiedzialny Biznes zwycięzcą jest MO-BRUK S A.
Dziękuję bardzo, panie prezesie, kapitule dziękuję. Dziękuję, panie ministrze. Dziękuję, że mogę wystąpić. <clears throat> Może parę słów o firmie MO-BRUK, bo jest to firma, jedyna spółka giełdowa na głównym, na głównym parkiecie, na, na głównym parkiecie, która zajmuje się przetwarzaniem odpadów. Jest notowana w W I G U czterdzieści. Jest najrentowniejszą firmą na giełdzie polskiej. Notujemy wskaźnik EBITDA powyżej pięćdziesiąt procent. Zajmujemy się przetwarzaniem odpadów niebezpiecznych w sposób bezodpadowy. I <clears throat> dzięki, dzięki tej, dzięki tej technologii, którą MO-BRUK rozwinął, Polska w tym pro-, programie, czy w tych zamiarach gospodarki obiegu zamkniętego wyprzedza znacznie kraje zachodnie. Kraje zachodnie składują odpady niebezpieczne bardzo często w kopalniach, na, na wyspach, w krajach trzeciego świata lub też do niedawna były przywożone także do Polski. Stąd wiele bomb ekologicznych, które się znajdują w różnych miejscach. My także zajmujemy się ich rozbrajaniem. Ale my przede wszystkim przyjmujemy odpady z całego przemysłu, ze wszystkich spalarni w Polsce, odpady niebezpieczne i, prze-, i przekształcamy je bezodpadowo w kruszywa syntetyczne, które są wykorzystywane, wykorzystywane na przykład w produkcji, <clears throat> w, w budowie dróg.
Także ta, w jaki sposób to robimy? Łączymy ze sobą różne odpady, wykorzystujemy odpady płynne, wodę z odpadów płynnych wykorzystujemy w procesie. Staramy się nie korzystać z wody z zewnątrz, ewentualnie wodę z retencji wykorzystujemy. W tym zakresie się bardzo mocno rozwijamy dalej, ale <clears throat> my traktujemy tą ekologię bardzo poważnie. Na przykład, może to nie jest istotne, ale w jakiś sposób wyraża nastroje w firmie. Nie używamy samochodów nowych. Wszyscy kupują samochody używane. Zarówno zarząd, jak i, współ, jak i właściciele, współwłaściciele, inwestorzy, czy, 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 czy inne samochody służbowe. Nie produkujemy odpadów. Z wyjątkiem komunalnych nie produkujemy żadnych odpadów w naszych procesach. Natomiast nie jesteśmy ekologistami, żeby to było jasne. Stąpamy jasno po ziemi, bez C O dwa nie ma życia na ziemi, węgiel jest konieczny, nasz wielki zasób i tak dalej. Natomiast dzięki, dzięki technologiom Mobruka Polska może powiedzieć, że jest na wyższym poziomie zaawansowania w zakresie gospodarki obiegu zamkniętego niż, niż wiele innych krajów, które te frazesy ekologiczne mają na co dzień na ustach. Dziękuję bardzo. Ta nagroda jest istotnym wyróżnieniem, ponieważ no, spółka była utytułowana różnymi nagrodami w przeszłości, natomiast nigdy nie, tą, <clears throat> nie nagrodą za, w kategorii odpowiedzialny biznes. A w zasadzie w, te, w, te, w tej dziedzinie nasze zasługi są, czy nasza kontrybucja jest istotna, ponieważ Mobruk zajmuje się zagospodarowaniem odpadów niebezpiecznych w sposób bezodpadowy, to, to nie tylko jest biznes, ale także dbanie o środowisko, oszczędzanie zasobów naturalnych, ponieważ z tych odpadów niebezpiecznych wytwarzamy kruszywa sztuczne, które mają zastosowanie w budownictwie. Także mi się wydaje, że jakby mówić o, o Mobruku, to właśnie głównie w kategoriach odpowiedzialności społecznej. Dziękujemy bardzo, że to zostało docenione i, i, i zauważone.